Prawda, że wygląda jak centrum sterowania wszechświatem? Prawie. To jest studio Antyradia. Witajcie, witam tych, którzy oglądają i co najważniejsze tych, którzy słuchają codziennie po godzinie dwudziestej programu Wybierz Prawdziwy Rock. To dla Was te wszystkie życzenia, bo to dzięki Wam tak naprawdę ten program istnieje, bo to dzięki Waszym propozycjom, Waszym uzasadnieniom to wszystko, co tutaj się później wyświetla na tych monitorach, czyli playlista Antyradia, po prostu to w ten magiczny sposób przy pomocy tej ręki z myszką powstaje. Dzięki wielkie, życzę Wam w te drugie urodziny pogody ducha, wytrwałości, cierpliwości i wszystkiego najlepszego. A teraz dla Was ci, o których często prosicie w programie Wybierz Prawdziwy Rock. Posłuchajcie.
Korzystając z okazji, że tu jesteśmy i gramy dla Warszawy, która zawsze jest niezawodna, chciałem was serdecznie poprosić o pewną pomoc. Michał Prokopowicz z Antyradia będzie obchodził drugie urodziny swojej przepięknej audycji Wybierz Prawdziwy Rock. Jeśli moglibyście zrobić teraz trochę hałasu dla Wybierz Prawdziwy Rock i dla Antyradia. Trzy, cztery!
Witam Was zespół Turbo.
Turbo.
Bardzo serdecznie witamy radiosłuchaczy audycji Wybierz Prawdziwy Rock w Antyradiu. Z okazji drugiej rocznicy okrągłej istnienia tej audycji.
Życzymy już trzeciej też.
Życzymy trzeciej i trzydziestej również.
Trzydziestej trzeciej też.
E, życzymy Wam, żebyście nas słyszeli jak najwięcej w tej audycji. Znaczy sobie życzymy. Wam życzymy miłych wrażeń. No i oby rok nie umarł, nie? Wszystkiego dobrego.
Tu zespół Leash Eye. Wszystkiego najlepszego dla słuchacza audycji Wybierz Prawdziwy Rock z okazji jej drugiej rocznicy istnienia. Saluto!
I do prowadzącego.
Hej, tu Obscure Sphinx. Chcieliśmy złożyć najlepsze życzenia z okazji drugich urodzin audycji Wybierz Prawdziwy Rock Antyradiu i Michałowi Prokopowiczowi.
Dawaj, Michał!
Słuchaczom programu Wybierz Prawdziwy Rock życzę tego, żeby wam nie zabrakło inspiracji i żeby ten prawdziwy rock znajdował się na waszej drodze od czasu do czasu, żeby ten prawdziwy rock nie ginął i nie umierał, bo dzięki słuchaczom takim jak wy, ten prawdziwy, prawdziwy, prawdziwy rock ma nadal szansę na to, żeby istnieć i żeby stymulować umysły rockowe.
Audycji Wybierz Prawdziwy Rock oraz Michałowi Prokopowiczowi życzymy stu siedemdziesięciu ośmiu lat kolejnych zajebistych audycji. Pozdrawiamy Antyradio K W P.
Patrzyłeś się w radio.
Hej, hej, cześć!
Cześć Turbo.
Cześć, z tej strony Drag Hunter. Chciałbym w imieniu całego zespołu pozdrowić wszystkich słuchaczy audycji Wybierz Prawdziwy Rock z okazji drugiej rocznicy jej istnienia.
Pozdrawiamy wszystkich słuchaczy Antyradia. Wybierz Prawdziwy Rock. Wesołych świąt.
Cześć, Muniek Staszczyk, witam wszystkich fanów audycji Wybierz Prawdziwy Rock. Chciałem pozdrowić wszystkich z okazji tak zwanego dwulecia. Życzę <laughs> wszystkim, no po prostu co tu można życzyć, dobrej muzyki, żeby było, żeby takie stacje, że tak powiem, istniały i audycje autorskie, które puszczają dobrą muzykę, po prostu, bo radio kształtuje jakby świadomość ludzi i gust muzyczny. I nie jest to ty-, typowe radio z tak zwaną playlistą komputerową, tylko audycja autorska. Michałowi życzę wytrwałości i wybierania dobrych kawałków. Yy, jak to się mówi? Let's rock and roll. Wszystkiego dobrego.
Siema Misiek, z okazji drugich urodzin twojej audycji, tobie i słuchaczom życzymy Pacała Pampeluna i dla ciebie, dla Antyradia.
wszystkiego najlepszego! Uuu!